Natomiast to, że my odrzucamy rolę Chrystusa jako Zbawiciela czy Króla, no to jest w ogóle nieprawda. I wie pani co, no ja nawet, no nawet się nie dziwię temu, że pani tak mówi, bo wielu ludzi tak mówi o nas, przekazuje niesprawdzone informacje, plotki. Nazwa Świadkowie Jehowy jest w pełni właściwą nazwą, dlatego została przyjęta po to, żeby jeszcze lepiej podkreślić, kim mają być naśladowcy Chrystusa. Mają być świadkami Jego prawdziwego Boga, Jego Ojca, Jehowy, a nie tylko badaczami, bo badacze Pisma Świętego mogą poprzestać tylko na badaniu, wie pani. Badać, badać i badać. A mają przede wszystkim głosić o Królestwie, bo takie jest polecenie Chrystusa, o którym pani mówi. Macie iść głosić o Królestwie dobrą nowinę. I, i dlatego to robimy. Ale wie pani co, bardzo proszę, żeby pani skontaktowała się z miejscowymi świadkami Jehowy, jeżeli pani chciała więcej wyjaśnień. I, i, i cieszę się, że...
Ale, ale ino jeden werset, Dzieje Apostolskie jeden osiem, że mamy być y, świadkami Chrystusa Króla po krańce ziemi.
Mhm, no tak.
No, a nie jesteście świadkami Chrystusa, bo jesteście świadkami Jehowy. A ten Jehowa to jest właśnie kanał, macie z niewolnika z Ameryki i wami steruje.
Wie,
Niewolnik.
wie pani co, no to, czy ktoś nami steruje, to myślę, pani nie ma takiej orientacji, bo pani tego nie wie, bo pani...
No jest ośmiu w Ameryce, przecież wszystko można znaleźć w internecie, czytać, sprawdzać.
No. No.
I, i...
Wie pani, co można w internecie znaleźć? Wie pani, na każdy temat można znaleźć mnóstwo śmieci, mnóstwo prawdziwych wiadomości, mnóstwo śmieci, więc jeżeli korzysta pani...
No ale to co, nie, nie, nie macie niewolnika w Ameryce? Ośmiu?
No ale to, wie pani, to, to że...
Wspaniałych? To nie jest prawda?
No ale to, ale, ale wie pani, pani teraz już sobie drwi teraz i kpi troszkę, także, yy, także bardzo proszę, żeby tak pani ze mną nie rozmawiała.
No nie dwie, ale wiem, że są. A twoją, a nad twoją głową jest Chrystus, że masz słuchać Chrystusa sto procent, a nie niewolnika z Ameryki.
O.
Bo, bo jak pójdziesz za człowiekiem, to zginiesz, a jak pójdziesz za barankiem, za Chrystusem sto procent, to będziesz żył w raju na ziemi.
Mhm. Mhm.
Bo ja wierzę właśnie, że będzie ten raj na ziemi, a religii właśnie nie będzie, bo będzie właśnie ta miłość i prawda Chrystusa będzie nas łączyć.
Tak. Mhm. No to jeżeli pani przecież tak chce robić, to jak najbardziej nikt pani w tym nie przeszkadza, myślę. I, i przecież to jest pani sprawa, pani decyzja.
A wszystkie religie prowadzą na śmierć.
A to...
Właśnie trzymasz się kurczowo religii, no to religia uśmierca, bo...
Mhm. Wie pani co, to takie, takie mówienie jak pani, to jest, to jest bardzo duże uproszczenie, ułatwienie i pójście na łatwiznę, wie pani, bo Jezus nigdy nie uczył, że jego naśladowcy mają tylko się kierować y, miłością, nie należy do żadnej religii, ponieważ nigdy tego nie uczył.
A Chrystus daje życie.
Powiedział, że jedna droga prowadzi do życia, jest prawdziwa.
Przepraszam, bracia, też się przysłuchuję. I tutaj chodzi o to, że Jezus uczył, że ma żonę, czyli oblubienicę Jana trzy dwadzieścia dziewięć i Jezus żadnej...
Mhm. Ale dlaczego, ale dlaczego, ale po pierwsze, wie pan, wie pan co, ja po pierwsze nie wiem, z kim rozmawiam, po drugie, po, dru, po drugie, po drugie, pocz-, ale chwileczkę, po drugie pani do mnie zadzwoniła, przysługuje się ktoś inny, powinno się poinformować o tym po pierwsze.
Brat Bogdan, w Chrystusie naszym Zbawicielu. Brat Bogdan.
To tak już na, na przyszłość, takt i szacunek tylko wy, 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 ale zaraz, zaraz, ale chwileczkę, wie pan co.
Ale czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy przyjdzie brat Bogdan w imię Chrystusa Emanuela.
Proszę, proszę, tutaj ja nie będę kontynuował tej rozmowy, bo przecież ja już od początku słyszę, jaki jest cel tej ro- rozmowy.
No jak, i że ciebie oszukał, niewolnik cię oszukał, ja jestem sługą, co daje ci prawdę za darmo, z dwudziestu czterech starszych, tak, ja jestem sługą twoim i prawda jest za darmo, jest
Po pierwsze, po pierwsze,
Tak, służymy wam.
dwadzieścia cztery starszych jest, ja ci służę właśnie, Urszulka też.
ja się, ale ja się, ja się w tej chwili rozłączam, bo jesteście nie, nie taktowni, ale nie lękam się.
Ale nie, lęk, nie lękaj się, bo Chrystus jak Judasza dopadła Chrystusa prawda, tak samo ciebie dopadnie prawda Chrystusowego, prawda Chrystusa prawdziwego, wyłączył się.
Jesteście,
Czyli Efezjan cztery dwadzieścia, nie tak się nauczyliśmy Chrystusa, nie jakiegoś tam Jehowy i Biblii, które właśnie fałszują jak ten pieniądz jest falsyfikatem, to jest wszystko falsyfikat. I chodzi o kasę, o faryzejską religię. Saduceusze, faryzeuszy, którzy wierzyli w zmartwychwstanie, nie wierzyli w zmartwychwstanie, to my głosimy pierwsze zmartwychwstanie, bo dali pieniądze, że Jezusa wykradli jego uczniowie i że Chrystus nie zmartwychwstał. A jednak Chrystus zmartwychwstał. Pierwszy Koryntian piętnasty rozdział i należą mu się wszystkie tytuły. Jest naszym Bogiem, Ojcem Izaaka, Jakuba, Abrahama, Izaaka, Jakuba. I Chrystus przyszedł przez swoich uczniów. Dzieje apostolskie, pierwszy rozdział, jesteśmy świadkami Chrystusa, a Jehowa zabrał nam królestwo Chrystusowi i nam. Pierwszy Koryntian czwarty rozdział, że już królują, ale z Jehową, amerykańskim Jehową, bo Ojciec Chrystus jako Ojciec prawdy i mówi tak się módlcie, Ojcze nasz, który jesteś w niebie. Nie powiedział Ojcze mój, bo On jest jedynakiem i Jego Ojciec jest naszym dziadkiem na emeryturze i Słowo Boże jest żywe. Chrystus nasiał prawdy, a my teraz zbieramy prawdę, tą pszenicę, Mateusz trzy dwanaście, Mateusz trzynasty rozdział. I teraz jest żniwo. I ja wyciągłem miecz ust, Hebrajczyków, czwarty rozdział, od cztery do trzynastu, Słowo Boże jest żywe. I Jehowa się schował. Czemu nie broni Jehowy? Mamy ich przykład. By powiedział, zajrzyj tam, tam. Oni w ogóle się boją zajrzeć już do Biblii, bo w tej Biblii przekażemy im, że tam jest znak zapytania, Mateusz dwudziesty czwarty rozdział. Pokażemy. I ten Pan, znaczy niewolnik zdradził go z Panem ze świata.
Ja jestem niewolnikiem wiernym.
Słowo Pan, on wie, że to jest od świata, podatki płacimy Panu ten Bożek. Tutaj jest napisane wyraźnie, jest znak zapytania, kto jest tym wiernym, dwadzieścia pięć. Jest znak zapytania na dole i Chrystus ustanowił właśnie dwunastu aniołów, objawienie dwadzieścia jeden, dwanaście, ja jestem jednym z dwunastu aniołów i daje mi pokarm świadkom Jehowy i wszystkim religiantom, bo religii żadnej Chrystus nie założył.
czterdzieści.
Jana trzy dwadzieścia dziewięć założył oblubienicę. Ja jestem żoną czy oblubienicą Chrystusa, czyli jego żoną.
I na każdym mężczyzną jest właśnie Chrystus. Nad każdym. I nad nim też jest Chrystus, ale on musi mieć przez kanał łączności z Ameryki, czyli niewolnik zdradził z Panem. On nie służy Jehowie. Jehowa to jest nazwa firmy, która firma ich wykorzysta, bo tam sobie żyją ci ośmiu wspaniałych w luksusach, w pałacach żyją. To oni są już jedną nogą w raju. Jakim raju? Tak jak faryzeusze. Oszukują się nawzajem. I Ewa w raju została zwiedziona przez szatana, a oni zostali przez niewolnika i Amerykę zwiedzeni. Tak, bo jeśli Ewa doskonała dała się oszukać i uśmierciła swego Adama męża i rozbiła rodzinę, to dzisiaj każdy mężczyzna ma iść za Chrystusem, który tworzy nową niebo, nową ziemię, gdzie będzie sprawiedliwość. Chrystusowa sprawiedliwość w Jego prawdzie, w miłości. Bądźcie aniołami. Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden. Wskrzeszamy was. Mateusz dziesięć, osiem, Objawienie dwudziesty rozdział, szósty werset.
Błogosławimy.